Generacja T M Semic.
Obcy i drapieżcy, czyli Aliens i Predators, to były dwie rasy, które powinny były się spotkać. One po prostu musiały się spotkać. Z konfrontacji, jak to ktoś raczył ująć, najdoskonalszej maszyny do zabijania, czyli najbardziej prawdopodobnie drapieżnego stwora w kosmosie z rasą wojowników myśliwych, którzy urządzają sobie krwawe turnieje, żeby udowadniać sobie swoje mistrzostwo w łowach. Z takiego połączenia mogło powstać tylko coś wielkiego. <clears throat> Oczywiście wiemy też, że mogą takie połączenia dawać w efekcie gówno, czego przykładem są dwa filmy Aliens versus Predators, w których w jednym podobno były niezłe zdjęcia na lodowcu i to wszystko. Natomiast dzisiaj będzie trochę o czym innym. Będzie o komiksie Aliens versus Predator, który ma wszelkie prawa pretendować przynajmniej trochę do miana rzeczy legendarnej. W Polsce został on wydany całe wieki temu, w roku dziewięćdziesiątym czwartym przez świętej pamięci wydawnictwo T M-Semic. Pamiętam, że musieliśmy na ten komiks czekać. Ta premiera była kilkukrotnie przesuwana, bodajże o ładnych kilka miesięcy. Ostatecznie pojawiła się późnym latem dziewięćdziesiątego czwartego roku i była to premiera rzeczywiście gorąca. Co tu dużo mówić? Wszystko zaczyna się w sposób bardzo prosty. <clears throat> W zasadzie e, dramatycznie prosty. Jest sobie planeta skolonizowana przez korporacje, tym razem przez korporację Chiguzariushi. E, nawiązania do Weyland Yutani chyba są oczywiste. Otwiera się zresztą sceną, w której kosmiczny transportowiec ciągnie e, barkę właśnie na planetę. Tymczasem e, okazuje się, że jest to jedna z tych planet, na których predatorzy raz na jakiś czas urządzają sobie dziwne safari. Mianowicie hodują obcych, trzymają matkę, hodują trutnie, które potem e, no, wysyłają, powiedzmy, jaja na planetę, tam zarażają miejscową faunę, przylatują i e, polują. No, jest to polowanie najwyższej próby, bo wszyscy wiemy, że obcy są przeciwnikiem trudnym, więc nie każdy predator taką próbę przeżyje. Dla wielu z nich jest to inicjacja. Bardzo fajnie pokazane są tutaj rytuały, właśnie przygotowania do tego, mimo że sceny z predatorami odbywają się zupełnie bez słów. Tymczasem okazuje się, że na jednej z planet właśnie takich przeznaczonych do safari, w tak zwanym Zwischenzeicie wylądowali ludzie, skolonizowali ją, hodują tam miejscowe bydło, po które leci zresztą znany z pierwszej strony transportowiec. <clears throat> I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że akurat w tym momencie e, Okazuje się, że ląduje statek z zarodnikami obcych, część bydła zostaje zarażona, okazuje się, że przylatują predatorzy. Generalnie rzecz biorąc, ludzi traktują jak dodatkową zwierzynę i zaczyna się rzeźnia. A w tym wszystkim jeszcze duży problem ma Machiko, nowa administratorka kolonii, która właśnie przyleciała jakiś czas temu zmienić poprzedniego administratora i próbuje dogadać się z kolonistami, którzy jej nie lubią. Więc kiedy wybucha piekło, wcale nie ma ułatwionego zadania. Bądźmy szczerzy, to nie jest może jakieś mistrzostwo świata, ale to jest bardzo dobrze, przyzwoicie napisany scenariusz, w którym nie ma strasznych mielizm i w którym nie ma poważnych bzdur. Randy Stradley, nie sądzę, żebym znał jakieś inne jego dokonania, ale poradził sobie z przygotowaniem tej historii całkiem nieźle. No milion razy lepiej niż scenarzyści z hitów filmowych, w których bzdura goniła bzdurę. Tutaj to wszystko wydaje się trzymać kupy. No oczywiście, jeżeli zawiesimy niewiarę dla sytuacji, w której ludzie wylądowali na obcej planecie, gdzie dwie obce rasy walczą na śmierć i życie. Panowie Norwood i Warner odpowiedzialni za rysunki dali radę. Nazwałbym to w najlepszym wypadkiem, w wypadku przyzwoitym rzemiosłem. Są momenty lepsze i są momenty gorsze. Widać wyraźnie, że pierwsza część narysowana jest trochę inaczej, precyzyjniej, według mnie lepiej, druga natomiast ma grubszą, taką cięższą kreskę, ale też cały czas jest to wszystko w porządku. Można się przyczepić, że Machiko nie jest zbyt ładna w wykonaniu panów, ale ja osobiście generalnie nie przepadam za Azjatkami, może to dlatego. <clears throat> Kuleje troszkę tłumaczenie, ale T M-Semic miało z tym zawsze problemy, więc można to wybaczyć w tamtych czasach. Zresztą wątpię, żeby ktoś z nas, kilkunastoletnich wtedy chłopaków, zwracał uwagę na takie bzdury jak drobne kiksy w tłumaczeniu, które tak naprawdę nic nie zniszczyły. Podsumowując, jest to jak dotąd, z tego co mieliśmy w Polsce szansę poznać, najlepsze prawdopodobnie spotkanie kwasokrwistych obcych z wojownikami myśliwymi. I warto go poszukać. Trudno jest mi powiedzieć, czy osiąga jakieś zawrotne ceny na Allegro, ale myślę, że na rynku wtórnym bez większego problemu będzie do dostania. Jest to rozrywka prosta, ale nie prostacka, nie obrażająca inteligencji czytelnika, ani nie raniąca go warstwą wizualną, więc jak najbardziej ją polecam.